Mogliśmy się doczekać czwartku, od kiedy pani powiedziała, że nasza klasa została zaproszona do zwiedzenia fabryki czekolady. Liczę na to, powiedziała pani, że będziecie czysto ubrani. Jeżeli chcesz, Mikołaj, poczekam, aż skończysz rozmawiać. Dobrze. W czasie zwiedzania będziecie bardzo grzeczni i bardzo uważni, bo później poproszę, żebyście opowiedzieli o tym w wypracowaniu. Spotykamy się w szkole o 2:00. Przyjdźcie punktualnie. Nie będziemy czekać na spóźnialskich. W czwartek przyszedłem do szkoły o 1:30 i wszyscy koledzy już tam byli. Alcest jadł jabłko, bo nie zdążył zjeść w domu dokładki deseru i miał przy sobie paczkę z podwieczorkiem. Rozśmieszył nas Ananiasz, który przyniósł ze sobą tornister. Wziąłem zeszyt, żeby robić notatki w trakcie zwiedzania, wytłumaczył nam. Przydadzą się do wypracowania. Wariat z tego Ananiasza. A potem przyszła pani, śliczna jak nie wiem co i strasznie fajnie ubrana. Zamiast tornistra, który zwykle nosi, miała torebkę, a na głowę włożyła kapelusz. Popatrzmy, powiedziała. No, może być. Widzę tu kilka czupryn, którym przydałby się grzebień, ale ogólnie jesteście czyści. Alcest, wytrzyj brodę i wyrzuć ten ogryzek. Dobrze. O, właśnie przyjechał autokar, a więc w drogę. I uprzedzam was, jeśli któryś będzie mi rozrabiał w autobusie, zostanie wysadzony i nie będzie zwiedzał z nami fabryki. Wsiedliśmy do autokaru strasznie zadowoleni i nikt się nie wygłupiał. Za każdym razem, kiedy stawał na czerwonym świetle, kierowca odwracał się, żeby na nas popatrzeć i robił zdziwioną minę. Podjechaliśmy pod fabrykę, która jest bardzo, bardzo duża. Pani kazała nam wysiąść z autokaru, powiedziała Alcestowi, żeby strzepnął ze swetra okruchy rogala. Ustawiliśmy się w pary i weszliśmy do środka. Czekała na nas miła pani. Uśmiechnęła się na nasz widok i wprowadziła nas do niesamowitego gabinetu, gdzie siedział łysy pan, który wstał, żeby podać rękę naszej pani. A potem spojrzał na nas, też się szeroko uśmiechnął i powiedział: Drogie dzieci, fabryka czekolady Gruliot, której jestem dyrektorem, wita was w swoich progach. Myślę, że wszyscy lubicie czekoladę. <laughs> Ci, którzy lubią czekoladę, niech podniosą rękę. Wszyscy żeśmy podnieśli rękę oprócz Ananiasza. A ty, Ananiaszu? Spytała pani. Czekolada mi szkodzi, wytłumaczył Ananiasz. Jeszcze kiedy byłem mały, doktor powiedział, żebym jej unikał, bo... Dobrze, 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 powiedział dyrektor fabryki. Widzę, że wszyscy lubicie czekoladę, świetnie, a więc po zakończeniu zwiedzania przygotujemy dla was małą niespodziankę.
Jakiś inny pan w białym fartuchu wszedł do gabinetu i dyrektor powiedział, że pan nazywa się Romalin i że to on oprowadzi nas po fabryce. Wyszliśmy na podwórko, gdzie stało mnóstwo ciężarówek i poszliśmy w stronę wielkich drzwi. Przed wejściem pan Romalin zapytał nas, czy któryś z was ma pojęcie o tym, jak się robi czekoladę? Czekoladę robi się z kakao i cukru, powiedział Ananiasz. Kakao to ziarno kakaowca, który jest drzewem pochodzącym z Meksyku. Uprawia się go w Ameryce Równikowej i w Afryce i w Azji. Jest... No dobrze, wchodzimy, wchodzimy, powiedział pan Romarin. Weszliśmy do fabryki i było strasznie fajnie. Pachniało tak ładnie, że nawet nie możecie sobie wyobrazić. Pani przytknęła do nosa chusteczkę, a pan Romalin powiedział: oczywiście na początku zapach wydaje się bardzo silny, kiedy się nie jest przyzwyczajonym. Pan Romalin zaprowadził nas do dużej sali, gdzie stały wielkie misy z czekoladą, którą właśnie mieszano. Pan Romalin zaczął nam tłumaczyć, jak to jest z tymi misami, kiedy Gottfried pociągnął mnie za rękę. Chodź zobaczyć tu obok, powiedział. Ale jest fajnie. Poszliśmy zobaczyć i było niesamowicie. Na taśmach, które się same poruszały, leżało mnóstwo, ale to mnóstwo tabliczek czekolady. Przy taśmach stały panie w białych fartuchach, które patrzyły na nas i się śmiały, a jedna z nich powiedziała: coś mi się zdaje, moje króliczki, że chętnie byście spróbowali naszych tabliczek. Nie mieliśmy odwagi się odezwać, więc pani dała każdemu po dużej tabliczce. Mikołaj, Gottfried, proszę natychmiast wracać. Jak wy się zachowujecie? To była nasza pani, która nas zobaczyła i teraz nas wołała. Więc pognaliśmy pędem razem z tabliczkami. Teraz przejdziemy do następnego działu, powiedział pan Romarin. Będę was prosił o niezbliżanie się do maszyn, bo to może być niebezpieczne. Gdzie żeście znaleźli te tabliczki? Spytał Alcest. Tamtymi drzwiami, powiedziałem. Idziesz i dają ci całe fury. Alcest poszedł razem z Euzebiuszem i Rufusem. My szliśmy za panem Romalin i naszą panią, wcinając czekoladę. Pan Romalin pokazywał różne maszyny i za każdym razem, kiedy się odwracał, wpadał na Ananiasza, który stał tuż za nim i zapisywał coś w zeszycie. Kilku chłopców brakuje, zawołała pani. Słucham? Spytał pan Romalin. Gdzie są wasi koledzy? Spytała pani, która nie była zadowolona. Ale na szczęście Alcest, Rufus i Euzebiusz przylecieli biegiem ze swoimi tabliczkami. Zabraniam wam się oddalać, krzyknęła pani. I spójrzcie tylko, jak wy wyglądacie. Macie całe twarze w czekoladzie. Twoja koszula, Rufusie. Jak ci nie wstyd.
Rufus wytarł rękawem przód koszuli, a pani powiedziała, że jak będziemy niezdyscyplinowani, każe nam zaraz wsiadać z powrotem do autokaru. Pan Romarin, który szedł dalej z Ananiaszem, odwrócił się i pędem do nas przybiegł. Proszę pani, powiedział. Myślę, że nie powinniśmy zbytnio opóźniać. Oczywiście, powiedziała pani cała czerwona. Proszę im wybaczyć, są trochę... Joachimie, wyjmij rękę z tej kadzi. No tak, brawo. Teraz musisz się wytrzeć. Nie mam chusteczki, powiedział Joachim i zaczął płakać. Więc pani dała swoją chusteczkę Joachimowi, który wytarł umazaną czekoladą rękę, wysmarkał nos, przetarł oczy i chciał zwrócić chusteczkę pani. Ale pani powiedziała, że może ją zatrzymać. Nasza pani jest strasznie fajna. Joachim włożył chusteczkę do kieszeni marynarki. Strasznie śmiesznie wyglądał z twarzą upaćkaną czekoladą. Dobrze. Możemy kontynuować zwiedzanie? Spytał pan Romarin. Poszliśmy dalej, a Kleofas spytał Joachima, czy to, co było w kadzi, jest dobre. Nie, powiedział Joachim. Próbowałem, ale to w ogóle nie jest słodkie. Możesz sprawdzić. Kleofas poszedł sprawdzić, a kiedy wrócił, przyznał, że to prawda, że to wcale nie jest dobre i poprosił Joachima, żeby mu pożyczył chusteczkę. Cisza! Krzyknął pan Romarin. Pan Romarin powiedział nam, że zaraz zobaczymy ostatnią salę. Tę, gdzie się pakuje ukończone produkty i że na pewno bardzo nam się spodoba, bo będziemy mogli wszystkiego próbować. Weszliśmy do sali i pani krzyknęła. Maksencjusz, co ty tutaj robisz? Maksencjusz był tak zaskoczony, że upuścił cukierka, którego trzymał w ręku. Ale pani nie zdążyła powiedzieć mu wszystkiego, co miała do powiedzenia, bo panu Romarin okropnie się spieszyło. Tam macie cukierki nadziewane masą, likierem i owocami. Tam dalej, o przepraszam, a to znowu ty. Wciąż plączesz mi się pod nogami. Tam są tabliczki, możecie wszystkiego spróbować. Było naprawdę niesamowicie. Jedliśmy mnóstwo fantastycznych rzeczy. Były słodkie, rozpływały się w ustach. Pychota. I kiedy będę duży, będę pracował w fabryce czekolady. Zwiedzanie skończone, powiedział pan Romarin. Idziemy teraz do pana dyrektora, który czeka na was z niespodzianką. Zanim weszliśmy do gabinetu dyrektora, pani kazała nam wytrzeć sobie twarze i Joachim pożyczył nam chusteczki. A kiedy dyrektor nas zobaczył, oczy zrobiły mu się okrągłe. Powiedział. Widzę, że w pełni skorzystaliście ze zwiedzania. A więc, drogie dzieci, żebyście dobrze wspominali swoją bytność w naszych progach, fabryka czekolady przygotowała dla was małą niespodziankę. Dyrektor wręczył każdemu z nas po paczce czekoladek, a wtedy Kleofas się rozpłakał.
Niedobrze mi, powiedział i pani ledwo zdążyła go wyprowadzić. W autokarze rozmawialiśmy o zwiedzaniu, jedząc czekoladki z naszych paczek, a pani nic nie mówiła, tylko cały czas wyglądała przez okno. W domu nie jadłem kolacji i też się rozchorowałem. W każdym razie zwiedzanie fabryki czekolady było naprawdę super. Rozczarowany był tylko Ananiasz, bo nie będziemy pisać wypracowania o zwiedzaniu fabryki czekolady. Pani powiedziała, że nie chce o niej więcej słyszeć.